56-letni pan Ryszard zamiast kropli do oczu użył szybko schnącego kleju superglue.
Dobry. Drzwi.
Jak relacjonuje pan Ryszard taksówkarz, w czwartek po południu wiózł w taryfie panią Janinę, która wracając z bazaru pośpiesznie przygotowywała w trakcie jazdy składniki na obiad, w tym kroiła cebulę. Cebula. Cebula. Bazarowa cebula premium była bezlitosna dla pana Ryszarda. Cebula. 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 Bardzo podrażniła mu oczy, miał lejący się katar z nosa i zakola. Na pobliskiej stacji kupił krople do oczu i zaraz wrócił do auta, aby załagodzić pieczenie. Ale w aucie jebało warzywniakiem i starą babą, przez co, jak mówi, rozproszył się. Wyjął ze schowka tubkę szybko schnącego kleju superglue i wlał go sobie do oczu. No, nie pomogło. Piekło dalej, więc wlewał więcej. Wlał go tak dużo, że substancja spłynęła po policzkach i rozprowadziła się po ustach. W momencie, w którym zorientował się, że nie może otworzyć oczu, nie mógł również tego zakomunikować, bo miał też całkowicie zaklejoną mordę. A baba na tylnym siedzeniu zaczynała sapać. Pan Ryszard siedzi z zaklejonym ryjem, nie wie, co ma zrobić, a baba dalej sapie. To sapanie stawało się jakieś takie świńskie, gremlińskie, zaplute, popierdolone. Pan Ryszard wiedział, że może się to dla niego źle skończyć, więc mimo przeciwności losu postanowił dokończyć zlecenie. Zadanie było banalne, ponieważ pod Suchodolskimi istnieje tylko jedna droga prosto, którą jechał już wielokrotnie pod wpływem zmęczenia, alkoholu i ciężkich narkotyków. Z początku radził sobie wyśmienicie, lecz pierwszy raz w życiu ktoś ugniatał kapustę na tylnym siedzeniu jego taksówy, jednocześnie krojąc czosnek. Zafascynowany umiejętnościami pani Janiny chciał na to popatrzeć. Odwrócił więc głowę, lecz zapomniał, że gówno widzi, bo wylał se na jabłko całe superglue, które tak średnio łagodzi pieczenie oczu. Twierdził wtedy, że kontakt wzrokowy z tą konkretną drogą nie jest wymagany. Mógł sobie na to pozwolić, bo na tej drodze zwykle nic się nie dzieje. I niestety, ale tak też było, tam nic się nigdy nie dzieje, a sołtys żałuje pieniędzy wydanych na tę drogę. Pod koniec kursu w aucie rozprzestrzeniał się już zapach usmażonych kotletów i kapuśniaka.
Po ciężkim dniu pracy wrócił bezpiecznie do domu i poszedł spać, bo jak relacjonuje, kleiły mu się oczy. W nocy obudził się z erekcją i uprawiał namiętny seks ze swoją żoną. Okazało się jednak, że nie jest w swoim domu po tym, jak sąsiad Waldek podziękował mu za wspaniałą noc pełną wrażeń. Pan Ryszard deklaruje, że to już się zdarzało. Budowa ciała jego żony i sąsiada Waldka są bardzo ciężkie do odróżnienia.
Panie, a co pan myśli, że to pierwszy raz się zdarzyło? <laughs> Nie no, to Walduś jest przecież, no to nie rozróżnisz, no panie, daj pan spokój, ja już to się nauczyłem, że tak to czasem bywa w życiu. No zdarza się każdemu przecież, tak? Każdemu prawdopodobnie. A to jest mimo wszystko rzecz przyjemna, więc trzeba korzystać.
Spodobało mu się to całe niewidzenie. Nie chcę więcej widzieć. Świat jest w ten sposób piękniejszy, opowiada pan Ryszard. Usta otworzyłem sobie lewarkiem pod ciepłą wodą, bo gadać to ja akurat lubię.
Nie chcę więcej widzieć, mi wystarczy. Świat jest w ten sposób taki piękny, jak się nie gapi na te różne mordy. Zawód dalej ten sam, taksówkarz, kasa jest. Czasem tylko do domu nie trafię, ale no, Krystyna nie będzie przecież zła, jak ja nie widzę, tak? No taki po prostu, tak to wygląda. Taryfa ulgowa, że tak powiem.
Mimo straty zmysłu wzroku, pan Ryszard radzi sobie świetnie jako taksówkarz. Choć zdarza mu się nie trafić do domu, ale przynajmniej żona nie ma mu tego za złe. Krzysztof Urinal, Telewizja Niestety.